Tak jest, wszystko się zgadza. Nie musicie regulować odbiorników, nie musicie przecierać ekranów w telefonach komórkowych, laptopach czy telewizorach. Wszystko się zgadza. Ja nazywam się Mikołaj Lipiński, to jest kanał FANGOL z boiska do sieci i powiem krótko. Wróciłem.
To mi się podoba.
Ale nie tylko ja wróciłem, bo ze mną wrócił również ten, który ma najpaskudniejszą robotę w tym całym uniwersum, a mianowicie Michał.
No siema.
On musi całe godziny spędzać nad moją brzydką gębą i to wszystko montować i tworzyć z tego filmy, które da się obejrzeć i które wy będziecie łapkować, będziecie zostawiać suby, będziecie oglądać po prostu. I w tym momencie poproszę właśnie łapki w górę dla pana Michała. Przez ten czas, jak nas tutaj nie było, to była inna ekipa, był Szymon, był Stanisław i Maciej i z tego miejsca chciałbym chłopakom bardzo podziękować za to, że wpompowywali nową, świeżą krew w kanał, robili wszystko, żeby ten kanał nadal żył. Dziękuję Wam, panowie, i mówię do zobaczyska, bo pewnie się jeszcze spotkamy. Kończymy ten szybki wstęp wstępu i przechodzimy do kwintesencji. Kiedyś był taki film Jak stracić przyjaciół i zrazić do siebie ludzi. Fajna komedia z Simonem Peggiem, polecam. Tytuł tego filmu według mnie idealnie pasuje do obecnej sytuacji Romelu Lukaku. Bo jeżeli tak się zastanowić, to kto w tym momencie lubi Belga? No właśnie. Jeżeli jest ktoś, kto lubi nadal Belga, to proszę daj znać w komentarzu. Ale co odwalił takiego Lukaku? Co się wydarzyło? Czym sobie tak bardzo nagrabił? Właśnie o tym jest ten film.
W sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwudziestym Romelu Lukaku w końcu trafił do swojej wymarzonej ligi, Serie A. Belg nie ukrywał, że od zawsze chciał spróbować swoich sił właśnie na włoskich boiskach. Kiedyś zapytany o to, czy dołączyłby do swojego brata Jordana, który wówczas był zawodnikiem Lazio, odpowiedział: czemu nie? Mam nadzieję, że to się wydarzy. ósmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Inter Mediolan obwieścił informację o pozyskaniu napastnika Manchesteru United. Włosi zapłacili za niego prawie siedemdziesiąt cztery miliony euro. I trzeba szczerze przyznać, że to była dobrze wydana kasa. W pierwszym sezonie Lukaku zdobył dwadzieścia trzy gole w trzydziestu sześciu meczach Serie A, a w drugim poprawił się o jedną bramkę, dwadzieścia cztery w trzydziestu sześciu. Strzelał też w Lidze Mistrzów i Lidze Europy, w której to dotarł z Interem aż do finału, gdzie czekała Sevilla. A jak wiadomo, Sevilla w finałach Ligi Europy nie przegrywa. W sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym Inter sięgnął po Scudetto, a Lukaku rozpływał się nad kibicami Nerazzurrich. Miłość włoskich kibiców jest inna. Tutaj jest ona cieplejsza i bardziej serdeczna niż w Anglii. Ludzie tutaj naprawdę okazują sympatię zawodnikom i drużynie. Nasz ostatni sezon był fantastyczny.
Belg wiedział, co mówi, bo przecież w Premier League bywał ofiarą naprawdę okrutnej szydery. W Mediolanie był bohaterem. Po zeszłorocznym finale Ligi Europy byłem bardzo smutny, ale mimo porażki z Sevillą otrzymałem od kibiców wsparcie. Wtedy zdałem sobie sprawę, że od tego momentu powinienem zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby pomóc Interowi w zwyciężaniu, pomóc drużynie, trenerowi i kolegom. Latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, po bardzo udanym sezonie w Interze, Lukaku powraca do Chelsea za ponad sto milionów euro. Jestem szczęśliwy z powrotu do tego wspaniałego klubu. To była dla mnie długa podróż. Przyszedłem tutaj jako dzieciak, który musiał się uczyć, a teraz wracam z dużo większym doświadczeniem i dojrzałością. Lukaku dostał w Londynie przeklęty numer dziewięć i się skończyło. Na boiskach Premier League częściej bawił nieskutecznością i nieporadnością niż straszył bramkarzy rywali. To była całkowita klęska. Do tego wyglądało to tak, jakby Belg szukał winnych wszędzie, tylko nie u siebie. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku udzielił dużego wywiadu włoskiemu Sky Sports, w którym delikatnie dał do zrozumienia, że nie podoba mu się taktyka obrana przez Tuchela. Nie jestem zadowolony z mojej sytuacji i to jest chyba normalne. Główny trener zdecydował się grać innym systemem i nie mogę się poddać. Muszę dalej ciężko pracować i być profesjonalistą. Nie jestem z tego zadowolony, ale nie mogę odpuścić. Oprócz tego Lukaku przepraszał też kibiców Interu, którzy przecież mogli poczuć się oszukani, gdy nagle napastnik zapomniał o tej miłości do Mediolanu i przeniósł się do Londynu. Myślę, że to wszystko, co się wydarzyło, nie powinno wydarzyć się w taki sposób. Chcę przeprosić kibiców Interu, ponieważ sposób, w jaki odszedłem, powinien być inny. Naprawdę w głębi serca wierzę, że wrócę do Interu. I to nie pod koniec kariery, ale gdy będę wciąż na dobrym poziomie, żeby wygrać jeszcze więcej. Tłumaczył się Belg i już robił sobie taką podbudowę pod ewentualne miękkie lądowanie w Mediolanie latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I to właśnie w tym wywiadzie dla Sky Sports Lukaku wypowiedział słowa, które teraz, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wróciły do niego ze zdwojoną siłą. Co by się wydarzyło, gdyby Juventus albo Milan odezwały się do mnie w przyszłości? Nigdy, nigdy. We Włoszech dla mnie liczy się tylko Inter. Juve próbowało mnie podejść. Trochę zdenerwowałem się na mojego agenta, który wiedział, że nie chcę rozmawiać z Juve, bo dla mnie we Włoszech liczy się tylko Inter. Latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w końcu doszło do tego wielkiego powrotu. Lukaku ponownie zameldował się w Mediolanie. Belg zrezygnował ze swojej kosmicznej, londyńskiej tygodniówki w wysokości trzystu dwudziestu pięciu tysięcy funtów. Ale czego się nie robi dla ukochanego miasta, prawda?
To jak powrót do domu. Trzymałem się tego, kiedy jechałem do Anglii. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że tu wróciłem. Teraz chcę wrócić z chłopakami na boisko. Opowiadał zaraz po powrocie Lukaku. Podobno był tak zdeterminowany, że w dniu urodzin Simone Inzaghiego napisał do trenera, co mam zrobić, żeby wrócić. Ale nie wszyscy byli zadowoleni. Ultrasi Interu postawili sprawę jasno. Byłeś królem Mediolanu, ale olałeś nas dla Chelsea. A teraz będziesz traktowany jak każdy inny piłkarz. Na nasze zaufanie musisz zapracować. No i Lukaku zabrał się do roboty. Może nie był to jakiś jego wielki sezon pod względem liczb, o tyle Inter zaskakująco wystąpił w finale Ligi Mistrzów, a do finału tych rozgrywek nie dociera się przypadkiem. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci Belg zakończył z zaledwie dziesięcioma zdobytymi golami w Serie A. Tam była walka z kontuzją, a formę strzelecką złapał późno, bo tak naprawdę dopiero pod koniec rozgrywek w kwietniu i maju. Przed zakończeniem sezonu dyrektor Interu Beppe Marotta powiedział: Lukaku darzy miłością ten klub i to miasto. To są ważne elementy. Trzeba jednak pamiętać o tym, że on nie należy do nas. Jest wypożyczony, a po trzydziestego czerwca wróci do Chelsea i wspólnie będziemy musieli przemyśleć całą sytuację. To wspaniały profesjonalista, który ma to poczucie przynależności, a to są kluczowe aspekty obok tych sportowych. Od początku było jednak wiadomo, że drzwi do Mediolanu pozostają dla Belga szeroko otwarte i że Inter będzie walczyć o powrót napastnika. I w tym momencie zaczyna się prawdziwy transferowy cyrk. Wszyscy czołowi dziennikarze sportowi z Gianlucą Di Marzio czy Fabrizio Romano na czele zaczęli informować o sytuacji Lukaku. Sprawa jest jasna. Chelsea chce się go pozbyć, ale za dobre pieniądze. Inter miał zaoferować trzydzieści pięć milionów euro plus pięć milionów zapisanych w bonusach. Do gry wkroczył jednak również ten odrzucony w przeszłości przez Lukaku Juventus, który złożył The Blues podobną finansową ofertę. Do transferu miałoby dojść jednak dopiero wtedy, gdy klub Milika i Szczęsnego pozbędzie się Duszana Vlahovicia. To właśnie jego następcą miałby zostać Belg. Co w tym wypadku robi Lukaku? Dziennikarze sportowi nie mają wątpliwości. Napastnik poważnie rozważa transfer do Turynu, czyli do klubu, który jeszcze w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku był dla niego miejscem absolutnie skreślonym ze względu na przywiązanie do Interu. To wywołało wielką burzę. No bo chwila, moment. Dopiero co przepraszał kibiców Interu przed drugim powrotem do klubu. Znowu opowiadał głośno o domu, miłości i tym podobnych. A teraz zastanawia się nad transferem do Juventusu? A co na to kibice starej damy? Przed klubowym centrum medycznym skandowali: nie chcemy Lukaku! Krótko i na temat. A jak zareagowali ci, którzy już raz przecież zostali wystawieni do wiatru, czyli kibice Interu? Ultrasi z Curva Nord wydali oficjalne oświadczenie. Posłuchajcie.
Ktokolwiek cię zdradził, zrobi to ponownie. Nie dlatego, że lubi to robić, ale dlatego, że leży to w jego naturze. Dokładnie tak, ponieważ ty, Romelu, zdradziłeś nas wszystkich. Zdradziłeś tych, którzy bronili cię do rękojeści, kiedy miałeś zły okres. Broniliśmy cię, kiedy fani drużyny, która polowała na ciebie, wyśmiewali cię. A ty odpłacasz się nam dźgnięciem godnym Brutusa. Pocałowałeś herb, który jest wart więcej niż nasze życie. A teraz, jak jakiś nędzny najemnik, sprzedajesz się temu, kto da najwięcej. Zanim zostaniesz mistrzem, musisz być mężczyzną. Ty nim nie jesteś. Mocne, prawda? Legendarny bramkarz Interu Walter Zenga skwitował zachowanie Belga krótko. Czy widziałem wcześniej coś takiego? Nie, nie przypominam sobie. Może Figo zmieniający Barsę na Real. Jeżeli ktoś porównuje twoje plany transferowe do jednej z największych zdrad futbolowych w historii, to znaczy, że nieźle nawywijałeś. I gdy wydawało się, że większego logicznego fikołka nie da się już zrobić, to wtedy Romelu powiedział: potrzymaj mi piwo. W czwartek La Gazzetta dello Sport poinformowała, że Belg po raz kolejny zmienił zdanie i teraz jednak woli do Interu niż do Juventusu. Oczywiście miał tak zareagować, gdy dowiedział się, że Inter już go nie chce. O co w tym wszystkim chodzi? Czy to jest jakaś gra? Jaki będzie wielki finał tego całego zamieszania? W tym momencie Lukaku nie chcą już przecież ani w Turynie, ani w Mediolanie. Mowa o kibicach oczywiście. Z działaczami może być inaczej. Może faktycznie, panie Romelu, czas zastanowić się nad tą ofertą z Arabii Saudyjskiej.
I żeby było jasne, ten film nie ma na celu hejtowania Romelu Lukaku. Nie, absolutnie my się hejtem brzydzimy. Chodzi o to, że chciałbym, żeby ten film zwrócił uwagę na to, że w dzisiejszych czasach po prostu często nie zdajemy sobie sprawy z wagi wypowiadanych słów. Mówimy, że coś kochamy, mówimy, że czegoś nie lubimy albo wręcz nienawidzimy. To są wszystko bardzo mocne słowa, które obrazują jakieś takie skrajne często emocje. I mówimy, że czegoś nie lubimy, czegoś nie zrobimy, a później nagle się okazuje, że życie powoduje, że jednak musimy coś zrobić i coś nam się nie podobało i nagle okazuje się, że wcale nie jest takie złe i to robimy. Albo mówimy, że coś kochamy, uwielbiamy i że tak zawsze będzie, a później się okazuje, że no nie, jednak nie, sorry, to, to, to nie była miłość, coś, coś tu nie wyszło i jednak, jednak w życiu będzie inaczej. I to właśnie o tym chciałbym, żebyście pamiętali, oglądając ten film i zastanawiając się nad tą całą sprawą Romelu Lukaku. No bo dorosły facet po prostu ewidentnie nie zdaje sobie sprawy z tego, co gada. A że gada dużo i jak widać lubi gadać, no to później kończy się tak, jak się kończy. I powiem Wam szczerze, jeżeli Lukaku trafi do Juventusu, No bo nie jest powiedziane, że nie trafi. Jeżeli faktycznie stara dama, działacze starej damy postanowią go zakontraktować i on do tego Juventusu też postanowi przejść, no to uważam, że jest naprawdę albo takim odklejonym gościem, który żyje w jakiejś e, całkowitej, w jakiejś bańce i zupełnie nie zdaje sobie sprawy, co może się stać, co go czeka we Włoszech, co go czeka podczas meczów Juventusu z Interem, Interu z Juventusem, bo to będzie na pewno, na pewno będzie gorąco, jeszcze biorąc pod uwagę temperament włoskich kibiców, albo, albo po prostu Lukaku jest takim twardzielem i nie robi to na nim totalnie wrażenia i nic go nie ruszy. W każdym razie, jak skończy się ta telenowela? Nie wiem, przekonamy się pewnie w następnych tygodniach. Okienko transferowe jeszcze jest otwarte i to całkiem długo, mamy cały sierpień, więc no będzie się działo jeszcze kilka dni lipca, więc zobaczymy. Zobaczymy, gdzie ostatecznie wyląduje Romelu Lukaku. No dobra, słuchajcie, to na koniec. Mam nadzieję, że pierwszy film po powrocie Wam się podobał. Dajcie znać łapkami w górę, dajcie znać komentarzami i jedziemy dalej. Słuchajcie, mogę Wam powiedzieć, że wstąpiła w nas nowa energia, nowa energia na Fangolu. W ogóle będzie nowy Fangol, nowy serwis, więc spodziewajcie się, duże zmiany, duże zmiany, będzie ciekawie. Obserwujcie nas na Instagramie. Ja jeszcze tylko powiem, że Fangol wjechał też na TikToka, więc możecie, jeżeli bardzo, ale to bardzo za nami tęsknicie i nie możecie doczekać się następnego filmu, to odpalacie fangolowego TikToka. Tam zawsze będzie coś wjeżdżać, ciekawostki piłkarskie i nie tylko, będą też jakieś szaleństwa, głupoty. No wiecie, czego możecie się po nas spodziewać. No będzie, będzie, będzie się działo. W każdym razie dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Cieszę się, że tutaj wróciłem do tego pięknego, klimatyzowanego studia. Cieszę się, że Was widzę. No i co? Jedziemy dalej. Uwaga, trzymajcie się mocno. Piłkarski YouTubie, nadchodzimy. Fangol nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. O nie.